Bartek Deryło to młody wokalista z Jelcza-Laskowic, który rozpoczął swoją ścieżkę kariery muzycznej skokiem na głęboką wodę. Dał się poznać szerszej widowni dzięki udziałowi w programie The Voice of Poland. Historia jego muzycznych poczynań sięga jednak lata wstecz.
Zaczęła się już w wieku, można powiedzieć, 7 lat, gdzie poszedłem do szkoły muzycznej w Oławie i spędziłem tam 6 lat, grając na skrzypcach i właściwie dorastając z muzyką klasyczną, co ostatecznie przerodziło się troszkę w zainteresowania raczej muzyką, można powiedzieć, amerykańską niż europejską, czyli bardziej muzyką rozrywkową i śpiewanie. A śpiewanie towarzyszyło mi właściwie od początku mojego życia, <laughs> gdy jako taki mały berbeć jeszcze latając właśnie po tym mieszkaniu, śpiewałem sobie właśnie piosenki, które zaśpiewała mi moja mama, także ta muzyka po prostu jest ze mną cały czas.
Z czasem w Bartku obudził się twórca i zaczął pisać własne piosenki.
Od zawsze miałem w sobie wielką chęć odkrywania czegoś w muzyce nowego, to znaczy bardzo interesowała mnie improwizacja i to tak wymyślanie nowych linii melodycznych, granie do czegoś, co już istnieje, ale budowanie nowych rzeczy na bazie czegoś, co istnieje. I myślę, że ta chęć po prostu przerodziła się w to, że covery i śpiewanie, w ogóle wykonywanie na scenie coverów zaczęło mi nie wystarczać.
Udział w programie telewizyjnym był dla Bartka sposobem na pokazanie się na dużej scenie.
Wejście w taki świat wysokobudżetowej produkcji telewizyjnej to jest <laughs> duży przeskok. Szczególnie, że w takim programie masz 2 minuty na zaprezentowanie swoich umiejętności i trzeba być naprawdę skoncentrowanym i przyjść bardzo dobrze przygotowanym do takiego programu, żeby stres, który jest naprawdę gigantyczny, nie przeszkodził temu wykonaniu. No ja mam same dobre wspomnienia z tego programu.
Oprócz pięknych wspomnień i wielu ciekawych znajomości, udział w programie zaowocował także współpracą z Urzędem Miejskim w Jelczu-Laskowicach. Władze zaoferowały Bartkowi sfinansowanie dużej części kosztów nagrania autorskiej płyty.
Z każdym rokiem jest coraz więcej chętnych do takich programów, a wykorzystają szansę tylko ci, którzy tak naprawdę robią rzeczy, którzy poświęcają się temu w 100%. Także cieszę się, że ja mam taką <laughs> szansę dzięki na przykład miastu, żeby Żeby działać, żeby pisać nowe rzeczy, żeby współpracować, żeby mieć na to po prostu fundusze. Można powiedzieć, że bez tego wsparcia nie wydarzyłoby się nic. Nie mógłbym zacząć wszelkich działań związanych z moją płytą. Także wsparcie było naprawdę ogromne dla mnie.
Prace nad płytą jeszcze trwają, ale wydanie jest planowane w najbliższej przyszłości. Na krążku będzie można usłyszeć solowe utwory Bartka, a także duety z największymi gwiazdami polskiej sceny muzycznej, między innymi z Kamilem Bednarkiem.
Jak magnes, działasz na mój kompas, jak magnes, jak magnes.